Zawody, zawody i po zawodach. Mam ogromną przyjemność rozmawiać z srebrnym medalistą Mistrzostw Świata Gamma 2024. Tak zrobimy, żeby wszyscy wiedzieli. Przedstaw się, w jakim klubie trenujesz.
Jestem Krystian Wojniak, trenuję w klubie Grappling Kraków. Moimi trenerami są Paweł Bielic, Marcin Dudek oraz Ruslan Kozenko.
I powiedz nam, jak wyglądała Twoja droga do tego sukcesu tutaj na miejscu.
Moja droga wyglądała w sposób następujący, iż pierwszą walkę wygrałem z zawodnikiem z USA, bardzo wymagającym. Drugą walkę wygrałem z zawodnikiem z Ukrainy. Natomiast w trzeciej finałowej walce, po ciężkiej, bliskiej walce, niestety muszę uznać wyższość przeciwnika na punkty, tak jest.
Na punkty.
Niestety miałem kilka razy dopięty trójkąt, próbowałem się kręcić w parterze, nie wyszło mi tym razem, ale na pewno następnym razem wyjdzie.
Przeciwny tym team, że tak powiem, odrobił zadanie domowe i naprawdę grali, żeby wyeliminować wszystkie naszego niedoszłego mistrza atutu. Ale ja bardzo gratuluję. Czekamy na następny sukces.
Dziękuję.